Film rozpoczyna się od przedstawienia naszej bohaterki, Daisy, która pracuje jako moderatorka treści w dużej firmie zajmującej się mediami społecznościowymi. Jej zadaniem jest przeglądanie zgłoszeń oznaczonych przez użytkowników. Jeśli zgłoszenie narusza zasady firmy, pracownicy muszą kliknąć usuń, w przeciwnym razie mogą je zatwierdzić. Chociaż praca ta wydaje się prosta na pierwszy rzut oka, jest ona wyczerpująca psychicznie, ponieważ pracownicy muszą codziennie przez wiele godzin oglądać niezliczone niepokojące i brutalne filmy. Pewnego ranka, podczas gdy wszyscy pracują, pracownik o imieniu Bob traci panowanie nad sobą i grozi, że podpali budynek. Nowy pracownik, Paul, martwi się tym, ale Daisy zapewnia go, że jest to normalne zachowanie Boba i że jest to po prostu jego sposób radzenia sobie z sytuacją. Po pracy Daisy idzie na randkę z mężczyzną o imieniu Isaac, którego poznała na aplikacji randkowej. Opowiada mu o swojej nieszczęśliwej pracy i przyznaje, że wykonuje ją tylko dlatego, że nie ma innego wyboru. Daisy wyznaje również, że jej marzeniem było zostać pielęgniarką i że nawet przystąpiła do egzaminu, ale go nie zdała. Isaac zachęca ją, aby nadal realizowała swoje marzenie, a ich randka kończy się intymnym zbliżeniem. Następnego ranka Daisy zostaje wezwana przez swoją przełożoną, Joy, która karci ją za usunięcie filmu, na którym kobieta spadła z 20 piętra, co spowodowało dosłowne rozerwanie jej głowy. Daisy wyjaśnia, że film był niezwykle niepokojący, ale Joy zwraca uwagę, że film był powiązany z serwisem informacyjnym i że ich firma może zostać pozwana. Daisy mówi, że było jej żal tej biednej kobiety, ale Joy karci ją i wyjaśnia, że jej zadaniem nie jest tworzenie wytycznych, ale ich przestrzeganie. Później tego samego wieczoru, gdy Daisy odpoczywa w domu, przychodzi sąsiad i prosi ją o opiekę nad swoją córką Violet. Zgadza się, a kiedy Violet przychodzi, Daisy zauważa, że dziewczynka korzysta z Reddita, co ją niepokoi. Obawiając się, że dziewczynka może być narażona na niepokojące treści, Daisy prosi ją, aby odłożyła telefon i proponuje wspólne obejrzenie filmu, na co Violet z radością się zgadza. Następnego dnia w pracy Daisy rozmawia ze swoją współpracowniczką Avą i dzieli się z nią swoim nagłym odkryciem. Twierdzi, że chociaż ich praca jest nieszczęśliwa, to nadal chroni ludzi i oglądają niepokojące treści, aby dzieci nie musiały tego robić. Później, gdy Daisy wraca do pracy, natrafia na film zatytułowany Udało się, w którym widać kobietę leżącą w łóżku. Chwilę później ktoś wchodzi do pokoju i brutalnie przebija biedną kobietę gwoździem. Przerażająca scena tak głęboko wstrząsa Daisy, że natychmiast upada z szoku. Ava szybko biegnie jej z pomocą, po czym Daisy zostaje zabrana do szpitala. Po wyzdrowieniu Daisy wychodzi z Avą i przyznaje, jak bardzo jest zawstydzona tym, że zemdlała. Ava zapewnia ją, że zdarza się to również innym pracownikom i sugeruje, aby zrobiła sobie krótką przerwę w pracy. Tej nocy Daisy nie może zasnąć, prześladowana wspomnieniem filmu z gwoździem. Następnego ranka otrzymuje wysoki rachunek ze szpitala w wysokości $2200, co ją frustruje, ponieważ jej firma nie zapewnia ubezpieczenia zdrowotnego. Nie ma więc innego wyboru, jak tylko wrócić do swojej wyczerpującej psychicznie pracy.
Jednak pierwsze wideo, które ogląda po uruchomieniu komputera, pokazuje scenę ścięcia głowy, co natychmiast wywołuje u niej traumę. Później Daisy pali marihuanę i medytuje, aby poradzić sobie ze stresem, ale niepokojące wideo z gwoździami nadal nawiedza jej umysł. Sfrustrowana kobieta zwraca się więc do Joy i prosi ją o zgłoszenie wideo na policję za porwanie, tortury i napaść. Joy jednak odrzuca jej obawy, twierdząc, że wideo mogło być zainscenizowane i zgodne z wolą wszystkich uczestników. Ostrzega, że jeśli pójdą na policję, a później okaże się, że się myliły, może to spowodować poważne problemy prawne dla firmy. Daisy próbuje dalej protestować, ale Joy prosi ją, aby udała się do terapeuty, jeśli film tak głęboko na nią wpływa. W międzyczasie Bob spotyka się z terapeutą firmy po otrzymaniu skargi od swojego współpracownika, który jest przerażony jego wybuchami. Terapeuta radzi mu, aby robił sobie od czasu do czasu przerwy i próbował kolorować w książce, aby uspokoić umysł. Bob dzieli się jednak niepokojącymi treściami, które ostatnio widział, i zastanawia się, czy kolorowanie książeczki może wymazać te obrazy z jego umysłu. Twierdzi, że doradca powinien skupić się na pracownikach, którzy w milczeniu znoszą niepokojące treści, nie dając upustu swojej frustracji, tak jak on. W innej scenie Daisy postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i udaje się na posterunek policji. Spotyka się z funkcjonariuszem i pokazuje mu filmik z paznokciami. Kiedy pyta ją, jakie znalazła, wyjaśnia, że pojawiło się ono w jej feedzie znikąd i nie wspomina o swojej firmie. Jednak policjant mówi jej, że nie wie, gdzie zostało nakręcone i może prowadzić dochodzenie tylko w sprawach przestępstw popełnionych na terenie jego jurysdykcji. Uważa również, że film jest prawdopodobnie fałszywy i nie może aresztować nikogo za jego nakręcenie, chyba że dotyczy ono nieletnich. To sprawia, że Daisy jest bardzo zła, więc rzuca się na policjanta, obraża go i odchodzi. Tej nocy Daisy nadal nie może zasnąć, myśląc o filmie, więc zaczyna szukać w internecie i wkrótce znajduje ten sam materiał na stronie porno. Dowiaduje się, że został on stworzony przez firmę produkcyjną Clip Springer Films i zauważa na nagraniu starszego mężczyznę. Następnie Daisy umieszcza link do filmu na forum Reddit i pisze, że szuka mężczyzny z tego filmu. Następnego dnia w biurze Paul ogląda niezwykle niepokojący film, który wywołuje u niego mdłości. Daisy uspokaja go i prosi, aby nie wymiotował na dywan, ponieważ firma obciąży ich kosztami czyszczenia. Później oboje jedzą razem lunch, podczas którego Paul wyjawia, że ukończył informatykę i programowanie. Tej nocy Daisy ogląda kilka filmów instruktażowych, aby nauczyć się walczyć i bronić, a także przegląda w internecie oferty paralizatorów i gazów pieprzowych. Niedługo potem otrzymuje odpowiedź na swój post na Reddicie, w której mężczyzna o imieniu Kalem pisze, że chociaż nie udało mu się namierzyć mężczyzny, znalazł adres, z którego film został przesłany. Następnego dnia Daisy sprawdza adres w Google Maps i dowiaduje się, że znajduje się on zaledwie 2 godziny drogi od jej lokalizacji. Następnie pyta Boba, czy ma broń, którą mogłaby pożyczyć na jeden dzień. Jednak on czuje się urażony, że uważa go za tego typu osobę i twierdzi, że nie ma broni. Następnego dnia Daisy udaje się pod wskazany adres i zaraz po przybyciu na miejsce sprawdza skrzynkę pocztową, z której dowiaduje się, że właściciel domu nazywa się Richard, po czym wraca do samochodu. Zaczyna szukać tego nazwiska w internecie, gdy nagle z domu wychodzi mężczyzna, który najprawdopodobniej jest Richardem.
Daisy podąża za nim do kina i obserwuje, jak siada, aby obejrzeć brutalny film. Po zakończeniu filmu Daisy podąża za Richardem na parking i zaczyna go wyzywać. Jest on zdezorientowany, więc pokazuje mu niepokojące wideo i oskarża go o jego opublikowanie, ale mężczyzna jest równie przerażony tym materiałem i zaprzecza, jakoby miał o nim jakąkolwiek wiedzę. Nazywa ją szaloną za pokazanie mu takiego filmu i odjeżdża, pozostawiając Daisy całkowicie zdezorientowaną. Po powrocie do domu Daisy otwiera Reddit i odpowiada Kalemowi, że to był nie ten facet. Kalem ujawnia jednak, że mężczyzna jest tylko jego irytującym współpracownikiem, więc podał jego adres tylko po to, aby się zemścić. Kalem nazywa nawet Daisy złą kobietą za opublikowanie tak przerażającego filmu i ma nadzieję, że zostanie ona aresztowana i pobita w więzieniu, co doprowadza Daisy do szału. Następnego dnia Daisy ponownie spotyka się z Paulem na obiedzie i prosi go o pomoc w namierzeniu mężczyzny z filmu, ponieważ jest on dobry w obsłudze komputerów. On natychmiast odmawia i pyta, co zamierza zrobić temu mężczyźnie, na co ona odpowiada, że chce tylko spojrzeć mu w oczy, zanim pójdzie dalej. Paul nadal jednak odmawia, twierdząc, że ci faceci są niebezpieczni i może to narazić życie Daisy na niebezpieczeństwo. Tej nocy Daisy nie może zasnąć, więc ponownie ogląda film i szuka szczegółów, które mogą dać jej jakąś wskazówkę. Zauważa zamaskowanego mężczyznę torturującego kobietę, podczas gdy starszy mężczyzna siedzi obok i obserwuje to z rozbawieniem. Wstrząśnięta Daisy postanawia wysłać wiadomość do Klipspringer Films i zaproponować swoje usługi jako modelka do ich przyszłych filmów. Następnego dnia Joy rozmawia ze swoim przełożonym i wyraża zaniepokojenie częstymi omdleniami pracowników. Sugeruje, aby podjęli pewne środki bezpieczeństwa i zainwestowali w zestaw ratunkowy lub wózek reanimacyjny. Jednak mężczyzna odpowiada, że firma zamknie ich, jeśli dowie się o takich incydentach i zamiast tego radzi jej zorganizować coś, co podniesie morale pracowników. Następnie scena przenosi się na imprezę zorganizowaną przez firmę, podczas której wszyscy pracownicy piją i dobrze się bawią. Jednak ich nastrój szybko się psuje, gdy zaczynają rozmawiać o najgorszych filmach, jakie widzieli, i wszyscy dzielą się swoimi doświadczeniami. Paul mówi, że jeszcze żadnego nie widział, więc Bob radzi mu, żeby wyszedł, póki jeszcze jest czas. Po wyjściu wszystkich współpracowników pijana Daisy zostaje sama i nawiązuje rozmowę z barmanem. Zaczyna zwierzać się z problemów w pracy i opowiada o przerażającym filmie, który obejrzała. Barman przyznaje, że wie, o jakim filmie mowa i sam go widział. Twierdzi, że po prostu pojawił się w jego feedzie, ale Daisy trudno uwierzyć, że mógł pojawić się znikąd. Następnie oboje wychodzą na zewnątrz, aby się zabawić, podczas czego Daisy zdejmuje mu pasek. Jednak sytuacja przybiera dziwny obrót, gdy zaczyna go bić jego własnym paskiem. Gdy biedny mężczyzna upada na ziemię, Daisy w końcu przestaje i odchodzi. Kiedy wraca do domu, widzimy, jak po długim czasie śpi spokojnie. Następnego ranka Daisy przychodzi do pracy i martwi się, widząc policjantów. Ale Ava informuje ją, że ktoś, kto pracował na nocnej zmianie, miał udar i nikt nie wiedział, co robić. Dodaje, że kierownictwo twierdzi, że pracownik czuje się dobrze, ale tak zawsze mówią, aby nie wywoływać paniki wśród pracowników. Tej nocy Daisy ponownie opiekuje się Violet, gdy nagle otrzymuje SMS-a od Klipspringer Films z pytaniem, czy jest dostępna, ponieważ dziś wieczorem kręcą film.
Daisy nie chce przegapić tej okazji, więc postanawia zostawić Violet w domu, twierdząc, że ma trochę pracy w biurze. Dziewczynka martwi się, że zostanie sama, ale Daisy zapewnia ją, że zamknie drzwi i nie będzie jej długo. Niedługo potem Daisy przybywa do studia produkcyjnego, gdzie wita ją mężczyzna. Podaje jej formularz do wypełnienia, a ona pokazuje mu zdjęcie starszego mężczyzny z filmu o paznokciach, pytając, czy go rozpoznaje. Mężczyzna ignoruje jej pytanie i mówi, że zgodnie z polityką firmy telefony są zabronione. Daisy staje się coraz bardziej przerażona i próbuje wyjść, ale drzwi są teraz zamknięte. Mężczyzna zakłada, że się wycofała i próbuje przekonać ją do pozostania, oferując pieniądze, ale ona odmawia i żąda, aby otworzył drzwi. Kiedy Daisy nadal nalega, mężczyzna w końcu otwiera drzwi i pozwala jej odejść, ale kiedy ona wychodzi, zauważa jego buty i przypomina sobie, że widziała tę samą parę w niepokojącym filmie o paznokciach. To tak ją rozgniewało, że ponownie podeszła do mężczyzny i spryskała go gazem pieprzowym. Daisy zniszczyła również kamerę, inny sprzęt filmowy, po czym w końcu uciekła. Po powrocie do domu Daisy była przerażona, widząc, że Violet nigdzie nie ma. Nagle ktoś zapukał do drzwi i okazało się, że to ojciec Violet, który był wściekły, że zostawiła 10-letnią dziewczynkę samą. Nie przyjmuje jej przeprosin i z gniewem ją beszta, po czym odchodzi. Następnego dnia Daisy dzwoni do Isaaca, którego ignorowała od miesięcy, i prosi go o spotkanie. Wkrótce przybywa do jego mieszkania, gdzie pomaga jej w nauce pielęgniarstwa. Później, gdy leżą w łóżku, nieustannie rozprasza ją sąsiad, który wali młotkiem w ścianę. Hałas szybko ją wyprowadza z równowagi, powodując, że nagle traci panowanie nad sobą. Z gniewem uderza w ścianę i zaczyna przeklinać sąsiada, co przeraża Isaaca. Daisy szybko się uspokaja i proponuje, aby kontynuowali seks, ale Isaac odmawia i postanawia więcej się z nią nie spotykać. W innej scenie Paul pracuje, gdy nagle natrafia na filmik przedstawiający brutalne znęcanie się nad psem, co wstrząsa nim do głębi. Nie może dłużej na to patrzeć i natychmiast opuszcza biuro, płacząc. Po powrocie do domu upada w ramiona swojego ukochanego psa i nadal niekontrolowanie szlocha. Jakiś czas później Paul podchodzi do Daisy z kopertą zawierającą szczegóły dotyczące mężczyzny, którego szukała. Nie chce wiedzieć, co zamierza z tym zrobić, ale prosi ją, aby nie zrobiła sobie krzywdy. Po powrocie do domu Daisy szuka w internecie informacji o tym, jak wygląda ludzka tkanka i dowiaduje się, że jest podobna do wołowiny. Ćwiczy więc wbijanie gwoździ w kawałek wołowiny, co sugeruje mroczny i złowrogi plan, który rodzi się w jej głowie. Następnego dnia Bob pracuje, gdy natrafia na materiał filmowy, który go szokuje. Później pokazuje Daisy nagranie, na którym brutalnie atakuje barmana. Bob zapewnia ją, że nikt jej nie rozpozna i mówi, że zapamiętał ją tylko dzięki temu, co miała na sobie tej nocy. Pyta, czy była to jakaś forma samoobrony, ale Daisy zaprzecza i żałuje swojego postępowania. Bob stwierdza następnie, że nie narusza to żadnych zasad, więc postanowił to zatwierdzić, ponieważ usunięcie tego tylko zwróciłoby większą uwagę firmy.
Tej nocy Daisy nadal dręczą ją jej czyny, więc następnego dnia spotyka się z doradcą firmy. Opowiada o brutalnym filmie, którego nie może wyrzucić z głowy, i o tym, jak sprawił, że chciała skrzywdzić kogoś. Doradca zapewnia ją, że w takich przypadkach ludzie często rozwijają kompleks bohatera i skupiają się na zemście i złoczyńcy, a nie na ofierze. Ale Daisy jest przekonana, że kobieta z filmu również chciała, aby mężczyzna cierpiał, tak jak ona. Zdając sobie sprawę, że nie może tego dłużej robić, Daisy informuje Joy, że rezygnuje z pracy, ale Joy informuje ją, że zgodnie z umową o pracę musi złożyć dwutygodniowe wypowiedzenie. Daisy zgadza się i przez kolejne dni kontynuuje pracę, przygotowując się jednocześnie do egzaminów pielęgniarskich. Jest wolontariuszką w jadłodajni dla ubogich, a nawet w pracy skupia się na nauce. Po upływie 2 tygodni Daisy loguje się do pracy po raz ostatni i odchodzi, aby rozpocząć nowy rozdział w swoim życiu. Następnie scena przenosi się o wiele dni później, kiedy Daisy zdała egzamin pielęgniarski i przybywa do szpitala na rozmowę kwalifikacyjną. Podczas rozmowy dzieli się doświadczeniami, które zdobyła w poprzedniej pracy, i nagle mówi, że woli pogorszyć świat, niż siedzieć bezczynnie. To wprawia dziennikarza w zakłopotanie, ale Daisy wyjaśnia, że złe rzeczy zdarzają się bez względu na wszystko, a czasami jedynym sposobem, aby powstrzymać coś złego, jest użycie innego złego środka. Mężczyzna jest zaskoczony i nie rozumie, dlaczego ona mówi to wszystko w wywiadzie, ani jak ma się to do jej pracy, ale Daisy zapewnia go, że ma to znaczenie. Chwilę później kamera przenosi się na rozmówcę i w szokującym zwrocie akcji dowiadujemy się, że jest to ten sam starszy mężczyzna z filmu o gwoździach, który przez cały czas terroryzował Daisy. Film kończy się figlarnym uśmiechem Daisy. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.